Co? Co to jest?
Dzień dobry, Kraków. Wstaliśmy. Żyjemy, więc jest dobrze. Ale po gardle słychać, że nie było za łatwo. <clears throat> Prawie sobie kostkę skręciłem, czuję, że mnie dzisiaj boli. Świetnie się rozpoczyna ten dzień. Dzisiaj są urodziny tego pana w tle, co się pakuje. I jest już obsrany w gacie, ponieważ nie wie, co dla niego przygotowaliśmy na dzisiaj.
Chciałbym, żeby to było coś przyjemnego, ale boję się, że to będzie coś, co będzie wymagało od moich majtek utrzymania sporej ilości kup.
Jedziemy na Wrocław. <clears throat> Kraków mówi papa. Jestem już sam, raczej jeszcze, ponieważ za chwileczkę chłopaki do mnie dołączą, ale mam zdarte gardło! Masakrycznie. Słuchajcie, dzisiaj Szumi ma urodziny i z tej okazji postanowiłem kupić billboard we Wrocławiu z jego śmiesznym ryjkiem i życzeniami urodzinowymi. I wydaje mi się, że to będzie naprawdę mega zajebiste. Pogoda się już spartoliła, było tak fajnie wczoraj i przedwczoraj. Dzisiaj już niestety jest pochmurno, ale jest ciepło, nie ma dramatu. Ale się jaram. Zawsze marzyłem o tym, żeby kupić billboard. Szymon jest święcie przekonany, że to będzie skok ze spadochronu, albo bungee, albo coś takiego i sra kompletnie w gacie. I to jest po prostu niesamowite, jak bardzo boi się tego, że to jest spadochron i jak bardzo mu z całą naszą ekipą wmówiliśmy, że to może być spadochron. Pośrednio by właśnie tak myślał. On zarzekał mi się wczoraj za kamerą, podchodził do mnie, mówi: ej Remigiusz, ale ja tego nie zrobię. Ja nie będę, ja, ja ci, ja ci sp***ę film. Ja nie będę w stanie. Remik, ja nie będę w, ja nie, ja nie chcę, ja nie chcę tego, Remigiusz. Ja mówię, będzie dobrze, trochę się pomęczysz, potem będzie dobrze. On sra w majty bardziej niż przed tym, co się działo wczoraj w nocy. A a propos projektu, który dział się wczoraj w nocy, dlatego mam zdarte gardło, darłem się jak dziki, bo w opuszczonej fortecy musieliśmy przejść przez pewną grę, wszystko, że tak powiem, w klimacie piły. A to oczywiście będziecie widzieli w Halloween. Już niedługo. Dobra, chłopaki przychodzą, pokażę wam, więc już tutaj temat zmieniam szybciuteńko. Mhm. Jest i on, nasza gwiazda, która mnie nie słyszy. On się boi. Co? Mówiłem. Stresujesz się?
Bardzo.
Trochę się pomęczysz, potem będzie naprawdę git. Finalnie będziesz szczęśliwy.
Finalnie. Nie będę szczęśliwy.
<laughs> Dobra, pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, dopóki się to nie będzie działo, poproszę o twój telefon.
Dlaczego?
Musisz mi dać telefon.
Jezu, dlaczego?
Oddzwonić na życzenia urodzinowe później.
Co, nie będę mógł zadzwonić do mamy?
Przez najbliższe trzy godziny nie.
Co? Czemu tak?
No, po prostu nie.
Nie rozumiem, co to ma wspólnego z jakimś skokiem ze spadochronu.
<laughs> Ale ty nie musisz rozumieć. Ty nie... <laughs>
Podczas skakania nie możesz mieć telefonu, tak?
Wiesz, no nie ma zasięgu, po co ci telefon podczas skoku?
No dobra, ale dlaczego mi go teraz wziąłeś?
Tu już się możesz pozastanawiać sam ze sobą. Jedziemy do Wrocka.
Szymon już idzie, ale szybko wam powiem, dlaczego mu wziąłem telefon. Bałem się, że w momencie, kiedy będzie miał telefon, ktoś go oznaczy, bo billboard już jest, ktoś go oznaczy i zobaczy to, że stoi tam ten billboard. Więc trzeba było wziąć mu telefon. Dzień dobry. No i po co się tak stresujesz, Szymon? Dobrze, że jesteś spakowany. Będziesz się po tym wszystkim fajnie czuł. <laughs> Na autostradzie przyszedł. Stoimy w korku, na bramkach i blurek wyszedł.
Ej, dobra, a mam pytanie.
Dawaj.
A dużo to kosztowało?
tysiąc dziewięćset złotych.
Serio? Co to znaczy, że dobrze, że jestem spakowany? Wywiezie mnie to gdzieś w
Może ty tym pojedziesz, polecisz, Szumi, nie wiesz.
Co, helikopter?
Za dwa koła, no to słuszne obawy.
A chciałbyś?
No dwa koła to jest mnóstwo. To jest albo coś bardzo krótkiego i drogiego, albo coś długiego i troszkę tańszego.
Dobra, Szymon, za chwilę będę cię prosił o to, żebyś zasłonił sobie oczy, żeby nie było prześwitowości. <laughs> Zesrał się ze strachu. Także w zasadzie to mógłbyś już zakrywać oczy, no.
Co? Co to jest? Ej, gdzie my jesteśmy? Ale mi jest niedobrze. O, parking. Ej, ale nie, muszę otworzyć przed. Jak nie?
Nie, nie, nie. Opaskę ściągniesz dopiero za pół godziny, mordo.
Nie! Remek, nie.
<laughs> Uspokój się.
Jak nie zapną coś, to ściągam opaskę.
Zostaw. Zostaw.
Remek.
Uwaga, nogi do góry, nogi do góry. Pójdziemy w prawo i poczekaj chwilę. Musisz tak chwilę poczekać.
Mogę sobie siąść?
Możesz siąść.
I co?
Poczekaj chwilę.
Ej no.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Ej, samochód jedzie. Ała.
Chodź, no chodź.
O.
Kiedy oni go przejmują?
Za chwileczkę.
Co?
Nic, nic, spokojnie.
Ej, nie róbcie tak.
No ale wierzysz, że ktoś cię weźmie, to się po prostu poddaj.
Ale nie, ja się nikomu nie oddam. Ej, stary, tak mi serce bije, że zaraz...
Uwaga. Uwaga, krawężnik. Bierzcie go!
A, o co chodzi?
Dawaj, dawaj!
Ej, o co chodzi? Nic nie widzę. To tyle?
Jezu, masz... Rzeczywiście, on nic nie widzi.
Ja nic nie widzę. Nie wiem nawet, gdzie jestem.
Za długo miał zakryte oczy.
O lol! Ale zajebiste! Ale zajebiste!
sto lat.
Dziękuję! Ej, mam swój billboard! Ale zajebiste!
O nie, płacz, Szymon.
Ale czemu mi powiedziałeś, że dobrze, że jestem spakowany?
No bo cię robiłem w bambuko, żebyś się zesrał.
Ja nie mogę! Ej, dzięki! O. Ej, to Thunder krótki.
No ale...
Wszystkiego najlepszego, G. Dzięki bardzo.
O.
Długo on tu będzie?
Tydzień.
Tydzień?
No. Tydzień czasu będzie wisiał tutaj na tym rondzie. Więc jakby ktoś chciał zobaczyć billboard z Szumim, przyjeżdżajcie na Makro w, na Bielanach we Wrocławiu. Każdy to sobie tu stanie i będzie miał zdjęcie z billboardem, zostawiamy łapy w górę.
Zajebiste. Tylko uważajcie na siebie na drodze.
Tak, uważajcie na rondo.
I nie siadajcie na rondzie.
<laughs> Piękne zakończenie tego trzydniowego tripa.
O Jezus. No.
Spójrz, jeszcze ostatni look na dzisiaj i sobie pewnie to będziesz przez całe półtorej tygodnia oglądał.
No. A ja mogę już telefon?
<laughs> Już, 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 spójrz po lewej teraz, uwaga.
<laughs> Po wszystkim.
Ej, duży jest, naprawdę jest duży.
Nie. No.
Normalnie jakby makro życzyło ci wszystkiego najlepszego.
<laughs>
Tak tylko się wtrącę tutaj, e, bo o tym nie zdążyłem powiedzieć za bardzo. Klucha jest i ma już zdjęte szwy. Brzuszek już jest git, będzie blizna, ale będzie fajna i zdrowa. Natomiast chciałem tylko dopowiedzieć jedną rzecz, bo tego nie powiedziałem, zauważyłem w plikach. Najfajniejsze w tym wszystkim, w tej całej niespodziance dla Szumiego było to, jak bardzo on się mylił z podejrzeniami. On myślał, że będzie skakał ze spadochronu, z bungee, z samolotu, jakieś nie wiadomo jakie akcje. A finał finałów była to super miła, fajna, śmieszna akcja z banerem. <laughs> To z ostatnich filmów wiecie, że Klucha lubi całować, no. Już nie przeszkadzam, bo akcja dzieje się dalej, więc oglądajcie.
Dzień dobry. Sianko. To nie jest tak jak oddanie auta, trochę robimy jak oddanie auta.
No oczywiście.
Ogólnie, zresztą zobaczysz, jak ci się podoba, chodź.
Dobra, pokazuj. Oh boy.
Ja ci zrobię tak troszkę inaczej, tak jak sobie to wymyśliłem.
Oh boy. Nice. Fajnie. Było co innego.
Montujemy to na auto, co? Na aucie będzie lepiej.
Oczywiście.
Ja jestem też zadowolony. A jeszcze bardziej zadowolony jestem, jak ty jesteś zadowolony.
<laughs> Dziękuję pięknie. Także naprawdę dzięki wielkie Wrapsterze za zajebiście oklejony bagażnik, który teraz przepięknie, ale to przepięknie fituje z samochodem. Zresztą pojawiłem się teraz z totalnym fartem w takiej miejscówie, gdzie zalało kompletnie teren i autem stoję dosłownie już em, w wodzie przodem, co zrobi naprawdę piękne obrazki. A teraz nie marzę o niczym innym <clears throat> niż o spaniu po tych trzech dniach. <laughs> Po tych trzech dniach klucha się stęskniła. Nie popracie. <laughs> Jaki napad! Jak zwykle mam sierść kluchy w ustach. Chciałem tylko powiedzieć dobranoc. <laughs> Cześć, do jutra.
Szymon, to dlatego prosiliśmy cię dzisiaj, żebyś zrobił głupią minę. Pół Wrocławia zobaczy, jak dłubiesz w nosie.